Lotnisko mogło powstać na Krywlanach. Takie też były działania Zarządu Województwa Podlaskiego w czasach, gdy miał tam coś do powiedzenia PiS. Niestety był to, był to czas krótki. Ale szansę na lotnisko na Krywlanach zaprzepaściliśmy. Również w wyniku działań władz miasta Białegostoku. W tej chwili nie ma już możliwości budowy lotniska na Krywlanach, ponieważ no, budownictwo zostało dopuszczone, takie budownictwo, które w zasadzie przekreśla możliwości rozwoju tego lotniska. To jest strata dla naszego miasta. Ale, ale ci ludzie nie potrafią zbudować lotniska i zaprzepaściliśmy yy, Krywlany. Teraz okazuje się, że zaprzepaszczone bądź yy, no, najprawdopodobniej zaprzepaszczone są Sanniki. Moim zdaniem wygląda to w ten sposób, że ci nieudacznicy nie potrafią nam zbudować lotniska i my tego lotniska mieć nie będziemy.
Do pani minister Julii Pitery składamy wszelkie załączniki, wszystko, co udało nam się przez ten czas, szanowni państwo, ustalić. No, mam nadzieję, ja rozumiem, że to jest minister do spraw korupcji, no przynajmniej tak deklarowano, tak znamy ją z poprzedniej działalności, żeby autentycznie przyjrzała się mechanizmom decyzji i tym dziwnym, sensacyjnym obrazom, zwrotom, gdzie nagle podejmujemy jedną decyzję, później znów o sto osiemdziesiąt stopni się zwraca. Proszę Państwa, ja przypomnę, na Krywlany poszło milion trzysta kilkadziesiąt tysięcy na wszelkie ekspertyzy, tu poszło już prawie dwa miliony sześćset, a lotniska jak nie było, tak nie ma. Poprzednio też Topolany coś nas kosztowały. W związku z tym my tylko potrafimy w tym momencie lotniska, ale kreślić na papierze, no nie? To trzeba przerwać, tak być nie może, na coś trzeba się zdecydować, no i, i pewne rzeczy niestety trzeba rozliczyć.